Dzisiaj każdy trochę w rozjazdach. Figa czeka i jedzie ze mną na fryzurę nową. Dzieciaki jadą do babci. Janek bierze mikrofon, będzie koncert robił. A ja będę jakieś sobie czasoumilacze mm, robić w Bolesławcu, jak będę czekała na Figę. Na pewno muszę ogarnąć aptekę, bo to mąż koło czterdziestki lekarstwa musi przyjmować. Ja nabijam się trochę, ale faktycznie muszę dla Grześka podskoczyć do apteki. Yy, może na targ po truskawki, bo wczorajsze wszystkie przerobiłam. Robimy metamorfozę, tak? Gorąco pieskowi. Figa już widzi, że ja mam szelki naszykowane i ona w gotowości. Figa. Na ten fotel się czaję od dawna i właśnie kosztował tysiąc osiemset złotych. Teraz kosztuje sześćset czterdzieści. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest chyba mój ulubiony dział i chociaż nic nie kupuję, to pooglądać lubię. I co mi tutaj wpadło w oko? Bardzo fajne talerzyki, takie długie do serwowania. Takie ala półmiski. Kubeczki też są słodkie. Zastanawiam się też nad wymianą naszych podkładek. To są takie ala ze skóry. Czy to na pewno nie jest skóra, ale coś podobnego. I myślę, żeby pasowały. Znalazłam też takie dwie fajne tace. One mogą być albo na biżuterię, żeby sobie odkładać, albo na mydło do łazienki. Ja właśnie o tym drugim bardziej myślę. Te są też spoko, ale są lekkie. Boję się, że jak mydło się przyklei, to się podniesie to. Te są już znacznie cięższe. A kto to taki piękny? Kto to taki piękny wrócił? Figunio? Usiądź, usiądź moja piękna. Wiecie, na co ona czeka? Ona tak bez powodu nie pozuje. Nie pozuje tak bez powodu. Jeden. Przygotowania do żniw trwają, przyczepy szykują, a ja jakąś awarię samochodu mam, tato sprawdza, bo bałam się wracać. Ja i dzieci uwielbiamy kopytka z masełkiem, z cynamonem. Grzesiek nie? Ale dzisiaj mamy obiad bez Grześka, bo jest na wyjeździe. Próbuję cały czas się odgruzować z bieżących spraw i jeszcze te dżemiki wjechały. Przyszłam do ogródka trochę popodlewać, ale jest szansa, że coś popada. Mimo wszystko podlewam. Marchewki pięknie rosną, buraki, yy, czosnek w tej donicy i dużo pietruszki. Gdzieś tam się zasiał koper, przyda mi się do ogórków, więc go nie wyrywam. Czego? A Lipcia malutkie pozbiera.
Nie, ja wezmę takiego grubaśnego, takiego.
Jakiego? Ale tamten jeszcze nie jest taki czerwony, wiesz?
A on?
O wow, ten nam dojdzie <laughs> chyba.
Ale wie.
Ciekawy, jak, ciekawe jaki będzie w smaku.
Te małe ładnie wyglądają.
No.
Ale delikatnie, delikatnie.
Czego?
Bo żeby krzaczka nie uszkodzić.